Nie rozpraszaj Nekia, Mati!
No ale i tak on już był kurwa śmiercią.
Kurwa, mam reczkę, można pierdolnąć gdzieś.
Idę na middle. O!
Shaco tu łazi.
Za chwilę ci na ryj skoczy ten szak jebany. No właśnie sobie tu przyszedł. Śmieć dupcony.
Ale klepie te kamyczki.
On myje kamienie.
Dobra. Kurwa, jebiemy ich. Proste. Surrender, kurwa, ja wam pokażę, co to znaczy surrender, kurwa. Będę jeszcze błagać, kurwa, o surrender.
Będą pisać, kurwa, dajcie surrender, proszę.
Bab. A kurwa, to ja to mam.
Ten do Lucina. A.
O.
I wzięliśmy Barona, więc pięćset golda za darmo.
Ej, chuj, kurwa! Ty detka, kurwa!
Zaraz mam erkę.
Tak!
Oj, oj.
Klona zajebałem! Klona! Klona!
A, ty ćpunie klopem?
Ej, pa, jaki typ tu stoi, pa, widzisz to?
Jaki tam psycha shit.
Ej.
Ej, ten krzyk, ten krzyk pasował tej postaci.
Nekiu. Nekiu.
Podurisku.
O kur... Dobra, nie chce mi się, kurwa! Nie używam nic! W dupie was mam wszystkich! Wychodzę z tej gry, kurwa, albo to poddamy w tym momencie. Podaj to, kliknij ten F F, jeszcze jedna osoba kliknie, nie kurwa. Pier... Nie wracam tam! Dobra, wrócę!
No ale... Jakie to szybkie!
O.
Trafił cię
Mądziu trafił, Mądziu trafił.
Mądziu trafił.
Mądziu trafił.
Mądziu trafił.
Mądziu trafił.
Też nie wierzę, tak?
Zapisz to. Zapisz to. Zapisz.
Oprę się o twoją męską klatę, daj mi chwilę. Patrz, oprę się o twoją męską klatę. O ta.
Trochę za bardzo.
Teraz. Jebnij. Nekiu. Nice.
No.
Dobrze.
Chodź tu do mnie, jak chcesz R K, ale nie dasz rady. Nafitowałeś się. Expa mi daj.
Ale go będziemy ciułać. Nekiu?
Tylko wiecie, jakby przejebiemy ten mecz, to ponury mu tak psycha kurwa siądzie, że to naprawdę będzie potężne.
Dobra, on ucieka.
Czy to jest chyba pierwszy mecz?
Dragon za pięćdziesiąt sekund.
W serii drugi.
A. A no tak.
Pierdolnij go!
Kurwa, mąci, Jezu, jak to wygląda ta wasza walka, jak taki upośledzony. Idę do was. Mówię ci czeczki, dobra.
Jest! Mamy go! <laughs> Nekiu!
Nie.
To kurwa Herald mi rucha bierze drugą, kurwa! Do matki mi kurwa nie doleciał, co nie? Szmata pierdolona.
Sona mat your wow. <laughs>
No tak, Kassadin.
Co to widziałem?
Ha! Zajebiście! Ja dam ci wizję, ty dojebałeś.